Cześć, czołem, witajcie. Krótkie nagranie techniczne. Ogłaszam konkurs. Do wygrania jest wejściówka na Pramen. Jedna wejściówka dla jednej osoby dorosłej. Rzecz polegać będzie na tym, że w najbliższych filmach, w najbliższych czterech filmach podam cztery cyfry i kto pierwszy je złoży i wyśle do mnie na adres mailowy swarog1999@gmail.com, czyli do Zdrojowej, na swarog1999@gmail.com. Kto pierwszy wyśle ten pełny kod czterocyfrowy, ten po prostu dostanie wejściówkę na Pramen gratis. No taka zabawa, taki konkurs. Także dzisiaj go oznajmiam, a w najbliższą niedzielę w nagraniu z Anitą Dudziak będzie cyfra w trakcie filmu podana, już pierwsza cyfra kodu. Słuchajcie, to tak tytułem wstępu. No co, mamy marzec, słońce świeci, przynajmniej u mnie, jest bardzo ok. Choć pierwsze dwa dni, no powiem, były dość trudne, to już jednak ten trend się przełamuje w stronę światła i wiosny, tak jak być powinno. I co? Jest kilka ogłoszeń. Przede wszystkim cały czas pamiętajcie, dla Was jest aktualny kod zdrojowa na stronie TCM sklepu, czyli grzyby i zioła, nalewki tradycyjnej medycyny chińskiej, grzyby lecznicze, zioła, nalewki. Mam z nimi współpracę i cały czas właśnie mi się przypomnieli, oni się śmieją ze mnie, że jestem influencerem. No i ja też Wam przypominam, że ten kod do zakupów na stronie TCM, hasło zdrojowa, on jest, obowiązuje i też jest tutaj w linku pod spodem, jakby ktoś chciał zrobić zakupy. No, bo to jest bardzo śmieszne, właśnie oni tak do mnie się odnoszą, że nazywają mnie influencerem, także mnie to bardzo śmieszy. <laughs> No ale dobra, mamy tą współpracę, no to współpracujmy i ten kod przede wszystkim jest dla Was. No, tam jest 10% rabatu przy każdych zakupach. No i muszę też ogłosić, że praktycznie już w 95% strona pramen.space już jest taka, jaka ma być docelowo. Program nam się już wykrystalizował. Artyści, wykonawcy, oni tam wszyscy są wypisani. Także zapraszam na stronę pramen.space. I też słuchajcie, na koniec mam bardzo gorącą prośbę. Bardzo gorącą prośbę. I to jest ogromna moja prośba i to bardzo też pomoże. Na Facebooku utworzyłem jakiś czas temu wydarzenie, które się nazywa Pramen Festival, no i dotyczy oczywiście Pramenu, tak? Bardzo Was proszę, żebyście tam po prostu kliknęli wezmę udział w tym. Bardzo Was proszę. Dobrze, tak żebyśmy mniej więcej, czy weźmiecie ten udział, czy nie weźmiecie, to się jeszcze okaże, wiadomo, to jest życie, prawda? Ale kliknijcie wezmę udział, no bo zależy mi na tym, żeby po prostu było widać, że jest nas dużo i też no, to jest taka forma wsparcia, która nic nie kosztuje, o którą Was proszę teraz. Facebook, wydarzenia, Pramen Festiwal 24, kliknijcie wezmę udział i będzie super. Jeśli chodzi o inne sprawy takie techniczno-organizacyjne, tak jak mówię, będą filmy 4, gdzie w 4 kolejnych filmach podam cyfrę, ona się składa w kod, kto pierwszy do mnie napisze, na Gmaila swarog1999, na maila zdrojowej dostaję wejściówkę na Pramena gratis. Zapraszam na stronę <laughs> pramen.space, na stronę pramen.space sobie oglądajcie i czytajcie, co tam w programie. Oczywiście będą też niespodzianki, to nie jest wszystko tak jak w zeszłym roku, nie wszystko się zmieściło. Wiele wyszło później, dopiero już na miejscu, jak się spotkaliśmy, dużo ludzi dojechało, były oczywiście niespodzianki różne i przeróżne. Do tego Was zachęcam. Zachęcam też do oglądania filmów, tak mówię, kod będzie w 4 kolejnych filmach, 4 cyfry podany. Proszę, wspierajcie, proszę, subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście lajkujcie, udostępniajcie też na Facebooku czy na waszych mediach społecznościowych, gdziekolwiek, Instagramach, naszą stronę pramenową i zapraszam wszystkich wiosną na wydarzenie, na festiwal pramen.space, strona w 95% gotowa, można klikać, można sprawdzać, można czytać, można się zastanawiać nad logistyką tego wszystkiego. Proszę, kliknijcie, wezmę udział na Facebooku, na wydarzeniu, no i wysyłajcie mi maile po 4 filmach, gdzie będzie kod i wtedy kto pierwszy, ten lepszy, dostanie wejściówkę. Dzisiaj tyle, bo mam mnóstwo roboty, koniec tygodnia jest, także no, nie przedłużam. Pozdrawiam Was, dobrego weekendu, udanego weekendu. Pamiętajcie, że przy nowiu teraz jest takie ryzyko, to są takie dwa trudne dni, niedziela, poniedziałek. Nie dajcie się sprowokować, po prostu włączcie sobie tryb taki off i niech to przeminie, niech to przejdzie dalej, przeczekajcie to, no bo cóż, no wszystko mija, także te dwa trudne dni też w okolicach nowiu i też takiego spadku, w związku z tym, jak to przy nowiu różne dziwne się budzą energię i różne dziwne istoty, także tutaj jak najbardziej ostrożnie i na przeczekanie. No, to nie znaczy tak, że nic nie róbcie, no róbcie, róbcie dobrze, róbcie sobie dobrze, róbcie dobrze w ogóle, tak? Natomiast, no, oczywiście z pełną świadomością, ostrożnością, zastanowieniem. Pozdrawiam wszystkich, cieszę się, że nas przybywa, też przybywa wspierających. Wspierajcie, lajkujcie, subskrybujcie, no i bądźcie zdrowi. Cześć, Łysek pozdrawia, hej.